Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Co prawda w tym tygodniu także medialnie najważniejsze wydają się tematy związane z posiedzeniem Sejmu i raportem MAK, ale oprócz tego także przecież są tematy, którymi żyją Polacy. No niestety dziś drastyczne, można powiedzieć dramatyczne. Powódź i podtopienia lokalne w wielu miastach dla tych ludzi są dziś ważniejsze niż wszystko inne, co dzieje się w Polsce, w polityce, w gospodarce. My byśmy chcieli, by te tematy były także ważne dla polityków, którzy pędząc do wielkiej polityki i stosunków międzynarodowych potrafili się także na chwilę zatrzymać. Zatrzymujemy się i chcemy i żądamy zwołania posiedzenia Komisji Spraw Wewnętrznych i Administracji w Parlamencie z udziałem przedstawicieli Rządowego Centrum które powinno zajmować się tymi sprawami, czyli Rządowego Centrum Antykryzysowego, z informacją tegoż centrum, co rząd, co urzędnicy robią w tej sprawie, by monitorować sytuację powodziową i podtopień, pomagać ludziom i także wtedy, kiedy cała Polska przez państwa kamery nie patrzy na powódź, gdy nie jest ona tak dramatyczna, czy wtedy także urzędnicy nie zapominają o Polakach, którzy są w trudnej sytuacji.
Szanowni Państwo, Płock, Swarzędz, Kalisz, Kościelna Wieś, Trzebiatów, Szczecin, Wrocław to tylko nieliczne z miejscowości, które dzisiaj zmagają się z powodzią, ale tak naprawdę jeśli chodzi o powódź, to wiemy, że są to zaniedbania i na te zaniedbania zwracała uwagę Najwyższa Izba Kontroli. W raporcie, który został ogłoszony 30 grudnia, zwrócono uwagę, że dzisiaj nie jest to kwestia pieniędzy, tylko jest kwestia nieumiejętności ich wydatkowania. Wiemy, że jeżeli chodzi chociażby o zbiorniki w Raciborzu na Odrze czy Świnnej Porębie na Wiśle, to wiemy, że zostały zaciągnięte kredyty. My Polacy w swoich podatkach płacimy odsetki, natomiast z racji urzędniczej indolencji nie rozpoczęto nawet budowy tych zbiorników i dzisiaj po 30 miesiącach, od kiedy są te środki, wiemy, że są one niewykorzystywane. Dodatkowo w 2009 roku o połowę zmniejszono środki na budowę zbiornika w Świnnej Porębie. Jakie są tego skutki, jakie są tego efekty, niestety doświadczają dzisiaj Polacy. Mamy nadzieję, że na zwołanym posiedzeniu komisji dowiemy się również, kiedy rząd ogłosi w końcu i uchwali wymagany prawem ogólnopolski program ochrony przeciwpowodziowej, kiedy zostanie wprowadzona dyrektywa z 2007 roku o zagrożeniu przeciwpowodziowym i mamy nadzieję, że na te pytania na tej komisji uzyskamy odpowiedzi.
Szanowni Państwo, jeśli są oczywiście pytania w tej lub innych tematach, to bardzo proszę. Jeśli nie, mam nadzieję, że niedługo odbędzie się komisja, byśmy mogli my uzyskać odpowiedź, czy Centrum do Antykryzysowe jest gotowe na pomoc Polakom w trudnej sytuacji. Dziękujemy. O, jednak na szczęście.
Arkadiusz Wierzuk, TVN24. Ja mam takie pytanie logistyczne z Państwa strony, kiedy będzie złożony wniosek o wotum nieufności dla ministra obrony narodowej? Czy to jutro, czy tuż przed posiedzeniem Sejmu w środę?
No ja sądzę, że będzie złożony najpóźniej w środę, ale myślę, że będzie złożony jutro. To zależy od końcówki pisania tego wniosku. Chcemy go przedstawić dobrze, bo minister Klich dobrze sobie na to zasłużył. To znaczy był tak niedobrym ministrem, że nie za bardzo wiemy, co wybrać. Gdybyśmy chcieli napisać wszystko, to pewnie pisalibyśmy jeszcze tydzień. Ale sądzę, że jutro, a najpóźniej w środę. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo dziękujemy. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Okej.